Słuchajcie głosu rozsądku. To, co usłyszycie, to tylko po to, żebyście mogli stanąć w prawdzie i zobaczyć samych siebie. Ślubowanie, jakie żeście składali, czy ma dla was jakąś wartość? Wasi rodzice, dzieci, słuchając waszej przysięgi z roty ślubowania policjanta i żołnierza, bardzo się dziś zasmucili. Czy wzięliście sobie do serca takie słowa? Dodam, czy pamiętacie jeszcze takie słowa? Czy mają one dla was jakąś wartość? Posłuchajcie. Jeden z waszych dowódców powiedział takie słowa. Akt ślubowania to nie tylko wzniosłe słowa, ale przede wszystkim odpowiedzialność, trud i piękno policyjnego zawodu. Sztandar, przed którym za chwilę wypowiecie słowa roty ślubowania, to symbol patriotyzmu i poświęcenia. Musimy pamiętać, że służba policyjna to nie tylko zawód, to swoiste powołanie. Aby jej sprostać, potrzebna jest przede wszystkim prawość i wrażliwość na krzywdy drugiego człowieka. Jak na dzień dzisiejszy, to wy robicie krzywdę ludziom. No właśnie, policyjna i żołnierska służba to nie tylko zawód, to powołanie dla obrony narodu i jego mieszkańców. I aby jej sprostać, potrzebna jest przede wszystkim prawość i wrażliwość na drugiego człowieka. Niestety, dziś wielu z was zhańbiło swój mundur i pogwałciło prawa konstytucji. Wstyd, jaki muszą znosić wasi rodzice, ukrywając swoje twarze przed sąsiadami, dzieci, na które patrzą w szkołach, ich rówieśnicy, wyzywając ich od najgorszych, lepiej nie używać tu takich słów, a dziadkowie wasi przewracają się w grobach. Honor to coś więcej niż podwyżka i szybkie przejście na emeryturę. Strzec prawa konstytucji. Posłuchajmy trochę tego ślubowania, czy ma ono w ogóle dla was jakąś wartość. Ja, obywatel Rzeczpospolitej Polski, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję służyć wiernie narodowi, chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej porządek prawny, strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli, nawet z narażeniem życia. No niestety, ale dziś to ludzie są narażeni na utratę zdrowia i życia przez wasze haniebne czyny, jakie się dopuszczacie przez łamanie praw konstytucji. Mówicie, że to nie praca, że to służba. Tylko komu? Ludziom, co siedzą w rządzie, wydając niesłuszne i niekonstytucyjne obostrzenia, które pozbawiają wolności i praw człowieka, które upadlają go na każdym kroku. Przykładacie do tego czynu ręce, wykonujecie polecenia przeciwne temu, czemu żeście ślubowali.
Wiem, że wielu z was to dobrzy policjanci i żołnierze. To w waszym obowiązku jest zadbać o to, by wasi koledzy nie dopuszczali się tak haniebnych czynów na mieszkańcach narodu polskiego. Bo to oni, chciwi i pazerni na podwyżki, służbiści bez ludzkich cech i organów wewnętrznych, jakim jest serce i rozum, zaprzedali się jak Judasz Cezarom tego nierządu, bo rządem tego zwać się już nie da. Posłuchajcie głosu rozsądku. Przypomnę wam wasze prawa. Podstawowe obowiązki policjanta. Policjant jest obowiązany dochować obowiązków wynikających z roty złożonego ślubowania. Policjant obowiązany jest odmówić wykonania rozkazu lub polecenia przełożonego, a także polecenia prokuratora, organu administracji państwowej lub samorządu terytorialnego, jeśli wykonanie rozkazu lub polecenia łączyłoby się z popełnieniem przestępstwa. A jest to przestępstwo na konstytucji. O odmowie wykonania rozkazu lub polecenia, o którym mowa w ustawie 2, policjant powinien zameldować komendantowi głównemu policji z pominięciem drogi służbowej. Tak więc, jak widzicie, wszystkie obostrzenia narzucone z nierządu przez chciwe osoby, pełne żądzy władzy, utrzymania się tylko przy korycie, wszystkie te zalecenia są bez ustawy i niekonstytucyjne. A ślubowaliście stać na straży konstytucji i bronić człowieka nawet z narażeniem życia. Niestety, jest na odwrót. Gnębicie człowieka, terroryzujecie niewinnych ludzi, nadużywając swojej władzy, którą i tak wielu z was pohańbiło i przyniosło tylko wstyd waszym rodzinom. Gdy rolnictwo upadnie, małe firmy, na nic się wam zda ta wasza podwyżka. Będziecie wasze dzieci karmić zatrutą glifosatem żywnością z marketów, która jest sprowadzana z zachodu jako odpad. Morawiecki to bankier. Sprzedają wam naród, a wy bronicie przestępców z nierządu. Ludzie, którzy walczą o wolność, o prawa człowieka do godnego życia, wy dopuszczacie się na nich haniebnych czynów. Naprawdę powinniście się tym pochwalić waszym rodzicom, żonom, dzieciom. Powiedzcie im prawdę. Broniliśmy bandytów w Sejmie, którzy dali nam podwyżki, pokusa Judasza, zagnębienie ludzi, którzy walczyli o wolność i swoje prawa. Czy posiadacie jeszcze wstyd? Nawet do kościoła żeście się przyczepili. Chcecie walczyć z Bogiem? Wielu z was było ochrzczonych w tym kościele. Wasze dzieci byli w Komunii Świętej, wasi rodzice chodzą na mszę świętą.
Nie ma wam wstyd? Jakim trzeba być człowiekiem, by tak dać się upodlić za sakiewkę srebrników judaszowych, zdradzając naród, łamiąc przysięgę roty ślubowania i konstytucji? Jeśli wy, policjanci i żołnierze, nie sprzeciwicie się tym bezprawnym rozporządzeniom, które dopuszczają się pohańbieniu praw człowieka i jego godności, które okradają naród z jego największych wartości, jakie są Bóg, honor i ojczyzna, wolność i prawość, zrzućcie ten mundur, bo nie zasługujecie na niego. Dziś wasze matki, ojcowie, żony, a nawet dzieci pytają się was, jak broniliście dziś pokrzywdzonych ludzi, którzy walczą o swoje prawa człowieka i wolność. Potraktowaliście niewinnych ludzi nawet gazem. Traktowaliście ludzi jak bydło. Oto przykład policjanta i żołnierza, który jedynie tym może się poszczycić przed swoimi dziećmi, przed swoją rodziną, że ma skłonności sadystyczne i krótką pamięć, co ślubował. Kiedyś naprzeciw wam staną wasze rodziny, ojciec, matka, dzieci, żona. Ich też potraktujecie gazem, ich też potraktujecie gazem i przyduszać będziecie do chodnika. Wiecie co? Nie potrafię już dalej pisać, ale wam jeszcze powiem. 40 lat pracowaliście na swoją dobrą reputację, a straciliście ją w ciągu paru dni, przyjmując postawę tych ze stanu wojennego o skłonnościach sadystycznych. To, co powiem, to moje prywatne zdanie. Brzydzę się waszym postępowaniem i pewnie wasi rodzice, żony i dzieci też. Tylko nie potrafią wam tego powiedzieć, bo jest im wstyd. Weźcie przykład z Bułgarii, z innych państw. Policja stanęła po stronie człowieka i konstytucji. Powiedzieli, że nie będą swoich katować. A wy co? Chcecie się dorobić na krzywdzie ludzkiej? Chcecie być podobni do tych, co siedzą w nierządzie? Takie wartości chcecie przekazać waszym dzieciom? I im żeście założyli maski. Wasze dzieci stały się niewolnikami, a wasi rodzice zakładają je tylko po to, by zakryć wstyd swoich dzieci. Bóg, honor i ojczyzna nie ma dla was żadnego znaczenia. Stać na straży ludzi, nawet z narażeniem życia. Niestety, jest inaczej. To wy jesteście niebezpieczni dla otoczenia publicznego i ludzie są narażeni na utratę zdrowia i życia przez wasze haniebne czyny, jakie się dopuszczacie, słuchając rozkazów waszych przełożonych, którzy mają gdzieś konstytucję i prawa człowieka. Lepiej żyć skromnie, sprzątać ulice, niż zaprzedać swoją duszę jak Judasz za marną podwyżkę, służąc nierządowi, który łamie prawa konstytucji i prawa człowieka. Teraz jest ostatni dzwonek, by się opamiętać z tego letargu, by przywrócić sobie twarz przed polskim narodem.